Powiedz coś.
O, witam bardzo serdecznie, z tej strony MatiGram. Ketchup, przywitaj się.
Witam i o zdrowie, pytam, jestem Mr. Crafty. I dzisiaj gramy tryb Murderer na serwerze mcpz.net.
W tym trybie chodzi...
Jeżeli kojarzycie sobie grę Gmod Murderer, to to jest to samo, tylko w Minecrafcie.
O nie... Dobra, w tym trybie chodzi o to, że jest jeden murder i są...
I on chce nas wszystkich zgwałcić swoim mieczem.
Kurwa, jakby to powiedzieć. Klepo! Klepo! O fuck, zabił mnie.
Aha, spoko.
What? XD. Dobra, jednego fraga, wow. <laughs> Jak on mnie... Przecież ja go klepłem. Czekaj, ja zobaczę sobie to na nagraniu.
Zobaczysz na nagraniu.
No muszę.
Patrz, jestem... Ej, ja byłem Mozilla! Mozilla Firefox.
<laughs>
Dobra. I ogólnie tu chodzi o to, jeżeli spotkacie jakiegoś typka, który ma miecz, to znaczy się i nie macie łuku, to znaczy, że będzie w pierdziel.
I polecam wbijać na TeamSpeaka, tutaj teraz pokazuję. Na Pingwinzona.
Audycja zawierała lokowanie produktu.
To jest pingwinzone.pl albo pingwin.zone. Takie IP.
W razie czego ja ostrzegłem, że jest lokowanie produktu. To jak później będą cię ścigać z fiskusu, kurde, z logami tego TeamSpeaka, no to będzie wszystko na ciebie.
No, czekaj, ja mu pokażę coś, czekaj.
Okej.
Administracja, gdzie jest administracja? Kurde.
No dobra, teraz graj. Graj i nie sraj.
Rej, zgadnij czym jestem, ale mi Minecrafta skraszowało. Zgadnij kim jestem.
Hehe, ale rym graj i nie sraj, hehe.
Zgadnij czym jestem. Znaczy kim jestem.
Człowiekiem.
O nie, na tej mapce Milacz robię cięcie. Kurwa.
Takie, zgadnij kim jestem. Penisem.
Nie. Dobra, cięcie robię.
Ja mam minus 19.
Dobra, jestem po krótkiej przerwie i...
Matigramowi internet wywaliło.
Tak.
Ma internet.
Dinomine.
Tak, mam internet z Tirta, dlatego mi Minecraft laguje i muszę kompa nowego kupić.
I też nie nagrywałbym, bo nagrywałbym tylko filmiki z różnych gier Minecraft.
Muszę kupić Frapsa.
Bo założę się, że Lola by niezbyt dużo osób oglądało. A przynajmniej wiecie. I się teraz ciężko jest wybić na YouTube.
No, tylko że wiesz, mogę nagrać Garry's Moda. Bo tak to mało.
Bo jak zawsze sobie powiedzmy ogląda sobie filmiki na YouTube, to niektóre mają bardzo dobrą treść, bardzo fajną zawartość, dobrą jakość, itp. Itd., ale powiedzmy mają po 19 tylko wyświetleń.
Ale wiesz, Garry's Mod śmieszna gra.
No. A powiedzmy niektórzy mają bardzo dobrą jakość filmów itp. Itd., mogą mieć na tylko 19 wyświetleń.
No.
Więc dla mnie to jest troszeczkę zbyt głupie. Ja temu spoderizmowi nie ufam.
Ja mam nick Angel Girl. Lol, what?
Fajny nick. Naprawdę on cię odwzorowywuje. Normalnie po prostu Angel... Normalnie mama tak chciała po prostu nazwać Angel Girl. Okej, jesteś mordercą, dobra.
A gdzie jesteś? What?
Bardzo daleko za górami, za lasami.
Ale skąd wiesz?
Bo cię widziałem, hehe.
No nie!
Bystander z sekretną bronią, trolololol. Ja myślę, że to jest Oderis jest mordercą. Ja tak się zaczaiłem, bo widziałem, że Angel Girl idzie i takie... Matigram jest mordercą? I takie idzie, patrzę tak, znika nick, tak. Ty jesteś mordercą, akurat mi się trafił jakiś furtem, fuksem, bystander z sekretnym, to wiesz, strzeliłem ci w plecy. Jest 18 karty, w końcu nie mam minusowej, bo kiedyś miałem minus 300.
Ja ci powiem, ile ja mam karmę, czekaj. Karma 1000.
Karmę to masz w McDonaldzie.
Na jaką mapkę wotować? Głosujemy.
Nie wiem, na jakąkolwiek. Italii. Tylko kurde, znów było lokowanie produktu. Bo najpierw bo teraz McDonald's, wcześniej był TS.
Czekaj, i w ogóle zapomniałem wbić na innego TS-a.
Nie zarabiamy na reklamach, bo ja nawet nie mam YouTube'a, hehe.
Też muszę to włączyć, ale nie będę jeszcze nagrywał.
Ale naprawdę nie wiem, czy takie... Bo nie wiem, czy ludzie by takie głuche filmiki oglądali, takie z samym tylko głosem.
Ale nie wiem, gdzieś tak muzyczka w tle. To wiesz.
Jezus Maria, znów sekretną jestem, lol.
Kurde, a ja mordercą. Lol. Ale nie powiem niku.
Okej, to jesteś jeden z tych trzech typów, spoko. Więc...
Trochę źle, że ci powiedziałem, że jesteś sekretną, ale za to nie wiesz, jaki mam nick.
Wiem.
No jak? Powiedz, koksie.
Ty masz H, E, C, A, C, H, jakoś tak. No, ten co gościu napisał.
O kurwa, namierzyłeś mnie.
No.
Dobra, Kate Van Phillips, nie.
Czekaj, akurat muszę zrobić cięcie. Czekaj.
No, ło.
Dobra, więc jestem po krótkiej przerwie i jestem dalej.
Przestań lokować produkty.
I polecam laptopy, komputery, wujka Jaśka.
Zamknij ryj. A wiesz, co ja ci polecam? Wiesz, co ja ci polecam?
Ja ci polecam.
Mocz. Mocz. Lubię go wlać do kibla. Bardzo polecam, Magda Gessler. Wiesz, jaki jest najłatwiejszy sposób wykrycia mordercy? Wiesz jaki? Że zachowuje się jak gej.
Ej.
Czekaj, to jest jakiś tytuś. Jaki ty masz nick?
Ja?
No.
Selam.
To dobranoc. To cześć. Kurde, nie mogę cię trafić. No dawaj do No what the fuck? Jak się tam wziął?
Czekaj, muszę zaraz skończyć nagrywać.
Kurwa.
Tarcza, tarcza.
Pistolet! Wodny.
Dobra, a więc dzięki za odcinek, ziomeczki. Zobaczymy się w kolejnym odcinku.
To już jest koniec odcinka?
No.